Cześć, nazywam się Julia Kutra, jestem absolwentką Wydziału Wzornictwa. Skończyłam studia licencjackie, jak i magisterskie na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Mam również wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu warsztatów, m.in. we współpracy z Muzeum Warszawskiej Pragi, Muzeum Woli czy właśnie z moją macierzystą uczelnią. Lata studiów dały mi przede wszystkim pogląd na zróżnicowane techniki, na wiele narzędzi, dzięki którym mogę przekazać to, co akurat chcę powiedzieć w takim właśnie języku artystycznym. A dlaczego warto przyjść na moje zajęcia? Ponieważ jestem pasjonatką, bardzo lubię przekazywać ludziom wiedzę, którą zdobyłam, doświadczenie, które udało mi się wyrobić na przestrzeni lat przeprowadzonych warsztatów, projektowania. Mam nadzieję, że właśnie Ty będziesz mógł albo mogła się zainspirować różnymi technikami, zobaczyć, co jest dla Ciebie dobre, czy chciałabyś, czy chciałbyś pójść na rzeźbę, czy na wzornictwo, czy na grafikę, albo po prostu spędzić przyjemnie czas w gronie kreatywnych ludzi. Jeśli chcesz się przygotować na Akademię Sztuk Pięknych, albo chcesz po prostu kreatywnie, ciekawie spędzić czas i jesteś w wieku około 13, 14 lub więcej lat, to serdecznie zapraszam Cię na moje zajęcia. Zajęcia będą się odbywały 2 razy w tygodniu w Zalesiu Górnym. O dokładnej lokalizacji i dokładnym czasie i kosztach będę informować w osobnych mailach, dlatego jeśli jesteś zainteresowana lub zainteresowany, to koniecznie zapisz się na listę zainteresowanych, żeby nie przegapić kolejnych informacji. I najważniejsze, ruszamy od września. Mam nadzieję, że widzimy się już na zajęciach.